Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem przy Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni. To jest super, na pewno jeszcze nie wszedłem. Zabawa dla dużych chłopców, panie nawet nie mają co oglądać. Kaliber czternaście i pół, armatka. Ciekawe, czy sprawna, by się przydała na Putina. I teraz kotwica jakaś. Kotwica. Chyba O R P Bałtyk. W porcie, w Oksywiu, proszę rower szkolny, dawny krążownik francuski. Nie wiem, o co się rozchodzi. Tablica pamiątkowa. I to z tego, z O R P Bałtyku kotwica został zezłomowany, bo tutaj jest yy, nazwa, znaczy historia. Ach, szkoda. Był na Oksywiu i proszę, nie ma takiego, byśmy teraz go oglądali. Idę dalej. I nie mówiłem, że to dla dużych dzieci. Proszę bardzo. Armaty. I proszę, strzępy. I żetony. Lub ładunku, torpedy. Proszę bardzo, rakiety. No coś pięknego dla dużych chłopców. To jest normalnie działka, bomby, wyrzutnie, miny. No nie no, to jest muzeum, panowie. I tutaj trzeba przyjść, a nie w takie jakieś bajerki, rowerki. No nie? Zobaczcie. <laughs> No i zobaczymy następną salę. Uzbrojenie. Proszę bardzo, medale, mundury, audiowizualne rzeczy też są. Polska marynarka wojenna, jaka była. Bo ja nie wiem, jaka teraz jest, ale coś chyba mi się wydaje, że nie za bardzo jest. Chwalimy się, ale ale po prostu nie wiem, czy tak jest. I pojazd powodowny Błotniak do przenoszenia ładunków wybuchowych i dywersji. Jeden z ostatnich wybudowany. Hmm, fajny. No, tu się znalazł po prostu. O, taki kapuśniaczek. Co nie? Aha, bo nie widzicie, jak on wygląda. No tak. No i okręty. Gryf, piorun jakiegośmy mieli. Nie wiem, czy one jeszcze. Proszę. Z czasów drugiej wojny światowej. Dzik. Fajne. No i modele żaglowców na następnym piętrze. O.
I też troszkę obrazów marynistycznych i uzbrojenia. I ekspozycja zewnętrzna, tam troszkę lepsza. O tu w środku to tak skromnie. I widok na port. Y, port, to nie port. Tam taki duży port płynie. I tutaj taka ciekawostka, orzeł z budynku koszar na Westerplatte, proszę bardzo. Muzeum Morskiej Marynarki Wojennej w Gdyni. I jeszcze jakiś batyskaf. Idę na zewnątrz. I tutaj na zewnątrz jest coś fajniejszego. Jakaś jednostka stoi całkowicie wyjęta z, z tego z... I jeszcze teraz tutaj są lepsze rzeczy. Proszę bardzo. O, radiolinia. Samolot Iskra. Proszę. Rakieta. Ziemia, powietrze, Newa. Ziemia, powietrze. Iskra. Iskra, iskra. Proszę bardzo, tutaj jeszcze nie wychodzę. Czekajcie, muszę to obejść. Jakowlek, Jak dziewięć P. Proszę. I tutaj bomba ćwiczebna, silnik samolotu Michel B dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, Mi jeden. Proszę. jeden. Chodźmy dalej. A i to są eksponaty, a nie tam takie w środku nic. Torpeda parogazowa, wyrzutnia. Proszę bardzo. Armata. I tutaj różne są. To jest kierowanie ogrem Z O R P Wicher. Ostre. Proszę bardzo, jakie te.
Eksponaciki. No, tutaj to są. Automatyczna, automaty. Proszę, jakie działa. Heh. Pociski Schleswig-Holstein, proszę. dwieście osiemdziesiąt. Kierunek zwiedzania. To jest armacicha, tak? No. sto pięćdziesiąt dwa. Nabrzeżna, no sto pięćdziesiąt dwa, to już jest działko. To nie? Widać zresztą po armacie. Seteczka tak wygląda. Tamta sto pięćdziesiąt dwa. To będzie setka z O R P Sęp. Seteczka. A to będzie sto pięćdziesiąteczka. Eee, sto trzydziestka. Z wichra, no sto trzydziestka. Też już jest coś. Mhm. Proszę, proszę. To są już armaty. Osiemdziesiątki piątka to mała. Osiemdziesiątka piątka też mała. Tamte największe. Ho, ho. Rakieta P piętnaście. To to zabawka. czterdzieści pięć przeciwpancerna. I kiosk O R P Dzik. A to na dole to to jest peryskop, proszę bardzo. Nie wchodzić. W Leningradzie. No. Mm, w, a, to, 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 to. Do kiedy on był? Tutaj chcę przeczytać. W służbie do dwa tysiące trzeciego roku. O, proszę. dwa tysiące trzeciego roku. I kuter pościgowy Batory. Na zakończenie ostatni z trzydziestego drugiego roku. Zachowany. Dobrze, że został przekazany tutaj. Możemy go podziwiać w pięknej krasie. Będzie tutaj na pewno nam na dole stał. A tam chyba jednostka, która jakaś, jakiś kuter też przekazana i będzie odrestaurowana. To i oczywiście było odrestaurowane. Pełnił funkcje patrolowe i przeciwko przemytnikom miał znakomitą prędkość, nikt mu nie mógł uciec. No. I fajne te armaty, powiem wam szczerze, bo jeszcze tutaj nie doszedłem. I tamte wszystkie rzeczy, a tu są ko-, kotwice.
Same kotwice. I śruby mosiężne błyskawica. To musiało po prostu trzydziestego siódmego roku, waga śruby sześć i pół tony. To musiało się po prostu obracać i napędzało niszczyciel, to jest burza. No to, to z burzy. Napędzało cały okręt. No proszę, zgięte gdzieś się walną i tutaj uszczerbione. No, a może do środka zajrzę, co? No, żebyście wiedzieli, tutaj na tych klinach był zaklinowany na wale.